Więc witajcie w kolejnym testowanym przeze mnie demie, tym razem jest to Pioneers of Pagonia, pionierzy Pagonii, czyli interpretacja najnowszych Settlersów, po prostu są to Settlersy od innego studia, nawet nie wiem, czy nie są to twórcy oryginalnych Settlersów, którzy założyli jakieś tam własne studio, czy tam dołączyli do tego studia, coś w tym rodzaju mi się chyba obiło. Oczywiście trwa ciągle festiwal Next Fest, czyli ten festyn, na którym możecie sobie również sprawdzić tę gierkę, tą demówkę, no i tak, no, tysiące innych różnych dem aż do niedzieli. Z tego co widzę, nie ma tu tak jakby rozpocznij grę, tylko mamy do wyboru trzy mapy. Bogata mapa Lesista, najłatwiejsza, mapa jakieś tego, dodaj do listy życzeń, to się jeszcze okaże. Różne jakieś społecznościowe pierdoły. To dobra, bierzemy pierwszą mapę, zobaczmy, z czym się jedzą te settlersy. Albo interpretacja settlersów tak naprawdę. Okej. Okej, zaczęło się. Interfejs raczej taki biedacki, no ale dobra, nie każda gra interfejsem stoi. Sterowanie kamerą, przybliż, oddal, przesuń widok, przechyl tego, spoko. Tylko zaraz, ten statek jest bardzo duży. Moja łódź, o Boże, znowu tragarz, czyli miliony różnych tych statystyk, których nie chcę się teraz czytać i rozumieć. Ale coś mi tu nie gra z optymalizacją, czekajcie. No właśnie, nie ma tutorialu tu na hardkorze wrzucałem, nie? Zaraz o tym powiem, tylko chcę właśnie chyba jednak sobie, no ciężko powiedzieć jakby jak ta gra jest zoptymalizowana, zdecydowanie jest dziwnie zoptymalizowana. No dobra, więc się zaczyna. Gra działa w 30 FPS-ach, na to wygląda, że tak musi być. Nie ma żadnego tutoriala. Wersja pre-alpha nawet nie prezentuje ostatecznego produktu, ok. O, i tu mam cele. Zbuduj chatkę, odkryj... Co? Wieża strażnicza. Ona pewnie poszerza terytorium, tak jest. Chatka odkrywcy. O Boże, tysiące różnych dziwnych rzeczy. To jest od razu pierwszy, tak szczerze, troszeczkę wydaje mi się minus, czyli niepotrzebnie jest obrazek domku, albo okej, niech będzie obrazek, ale niech będzie piktogram, nie? Po prostu obrazek tego, obrazek na obrazku tego, co ten domek zbiera, nie? Bo to się pewnie człowiek nauczy, nie? Że nie wiem, ten sadzi drzewka, ten tam zbiera drzewno i tak dalej, ale jakby było gdzieś właśnie tu, na przykład w górnym lewym rogu znaczek kamienia, no to od razu bym wiedział, że to jest kamieniarz. To jest taka rada pierwsza, która mi się rzuciła, znaczy rada, cecha gier takich jak właśnie Settlersy, która często jest, a tutaj jej nie ma. I to od razu, moim zdaniem, od razu czuć coś takiego. Dobra, zbuduj chatę odkrywcy. No to po kolei chyba budujemy. Chata odkrywcy, co ona robi? Domostwo odkrywców, którzy zużywają racji i odkrywają nieznane tereny. No dobra. Gdzie ją tylko postawić? Może umieść budynek, obróć budynek. A, prawym można kręcić budynkiem. No to dobra, umieścimy go. O, patrzcie, jak się śmiesznie przesuwa. Tutaj. I znów pracę, ustaw priorytet. Nie chcesz więcej. Czy gra w ogóle leci w czasie rzeczywistym, czy jest zatrzymana? Raczej leci. Brak połączenia z drogą. Aha, dobra, czyli muszę, jak to w Settlersach, zrobić sobie dróżkę.
O, okej, i dodaj punkt drogi, przesuń tego. A, i potwierdzam drogę. Idzie trzoda. <laughs> Dobra, grafika jest nawet spoko. Ten interfejs jest taki paskudny, nie jest tego za dużo zdecydowanie na ekranie na górze. Dobra, czyli chatka odkrywcy się robi. Wieża strażnicza, chatka drwala, no to chyba po prostu nawalamy to wszystko. Chatka drwala. Tutaj jest zasięg chyba tego, ile on będzie ścinać tych rzeczy. Może postawmy go jakoś tutaj. Od razu ścieżkę też kamieniołom. To pewnie będzie to. Na górze są kamycki. Tak szczerze, no wydaje się przyjemne, tylko na razie bez takiego większego sensu czy celu. Tak z mojej perspektywy wynika. Dobra, i ta trzoda tutaj nadchodzi, zacznie budować. Ciekawe, czy da się jakoś przyspieszyć tę grę, bo chyba nie. Musimy sobie patrzeć, jak oni będą powoli, powoli tutaj w to wszystko budować. Czyli jest polska robota. Jeden pracuje, trzech się patrzy. Ten postawi drewienko, chata ukończona i... No... Bam, tak? A, zaraz, to oni chyba zrobili w ogóle teren pod budowę, ci dostarczają materiały i dopiero teraz powstanie to, co ma powstać. No dobra, czyli tak jak to było w oryginalnych Settlersach, chociaż tam chyba nie było robienia podbudowy, tylko najpierw materiały, przychodzi żul i buduje. Tak mniej więcej to się chyba odbywało. Kamieniołom będzie, to wszystko będzie. Zbuduj wieże strażnicze. Czym są wieże strażnicze? Czy to jest to? Tak. Poszerzy mi ona teren, z tego co rozumiem. Możecie zobaczyć moje super umiejętności architektury, jak buduję drogi. To będzie SimCity jedno wielkie. O, i już zaczyna się właśnie teraz prawdziwa budowa. Tartak jeszcze potrzebny i zwerbuj kamieniarzy. To jeszcze tartaka można postawić. Jest tartak, kamieniołom, a to to. Tartak. A tartak na przykład w tym miejscu. Ciekawe jest to, że ten motyw, że to nie jest jakby na polach. Właśnie widzicie, tu są jakieś takie pseudokratki, ale to nie jest na polach. Te budynki są totalnie jakby w dowolnym miejscu można postawić, są wolne. W sumie jakieś takie tu na plaży śmieszny obóz dla uchodźców. Gulag. Nic się nie da się przyspieszyć. Ajajaj, to trochę smutne. Bo nie powiem, że nie, ale te ludziki są dosyć powolne. No ale niech będzie. Chyba że to skalowanie interfejsu można byłoby na przykład, nie wiem, zmniejszyć czy co? Bo jest to strasznie duże. O. Dobra, zmieniłem sobie skalowanie interfejsu, teraz faktycznie jest trochę lepsze, mimo że jakby dalej jest dziwny ten interfejs, to przynajmniej nie jest zawalone pół ekranu. Niech będzie. Dobra, jakby na razie największy plus, no spoko, można budować wioskę, prawda, settlersi wracają, a największy minus powolność. Strasznie to jest wolne. Nie da się w ogóle tego w żaden sposób przyspieszyć, a te budowy wszystkiego trochę trwają. Jest taka, widzę, gra na 20 lat, że po 20 latach uda ci się jeden domek zbudować. I co można zrobić z chatką drwala na przykład? Drwale ścinają drzewa i zbierają drewno na opał z powalonych drzew. Materiały budowlane, drzewo liściaste, produkcja, spoko. 3 pracowników. A, zbiera tych pracowników. 5 drzewa, 5 drzewa, 5 drzewa. Różne są różne produkty. Ścinaj wyłącznie w pełni dojrzałe drzewa. Można odpalić na przykład. Ustaw punkt skupienia i
Kurwa! Ja pierdolę!
No cóż, no to jest kolejne dla twórców tutaj, że tak powiem, podpowiedź taka lekka, że może jakby warto byłoby dodać potwierdzenie wyburzenia budynku. Jest to całkiem miła opcja. Fajnie byłoby. Nie ukrywam, dosyć taka przydatna. <laughs> Ja pierdolę. Te cele niby tutaj się zapełniają i coś się robi, a ta chatka odkrywcy? Ustaw punkt na stanie, 3 racje. Ustaw punkt skupienia. Jakby, co to ma dać ten punkt skupienia? Oni tam będą latać, czy oni automatycznie będą biegać, czy co? O Boże, wieża strażnicza. No można zbudować chatka puchatka, mamy domek, a miła atmosfera, prawda? Mieszkańcy, mieszka tu rodzina, powiększy się o ile tylko są posiłki domowe mniejsze niż siedziba. No jakby spoko, no można rozwijać to miasto i tak jakby sobie budować tą wiochę, tylko tak jakby na razie totalnie bez celu tutaj odczuwam grę, nie? Że tak jakby oni coś budują, coś biegają, coś robią. Tych ludzi mam naprawdę dużo. Strażnicy 75 ludzi mam aktualnie, już na samym starcie. I największy minus to właśnie brak przyspieszenia tej gry. Strasznie powoli to wszystko tutaj się dzieje. No, a odkrywcy faktycznie powoli odkrywają dalsze części mapy. Ta, i tutaj oni powoli, <laughs> jak w Settlersach, takich tych starszych częściach, nie? Wbijają te kołeczki, które powiększają nasz teren. Ciuf, ciuf, ciuf. No dobra, to jest fajne nawiązanie. Ale tutaj tych ludzi w ogóle chodzi. Jakie tu są masy. Ja pierdzielę, to jest cały statek, miliardy osób tutaj będą ten się rozrastać. Okej. Farma warzywna, farma uprawna. Pole uprawne, studnia. W tym demie celu nie ma, ale później będzie jakieś potwory, inne frakcje kampanii i tak dalej. Że nie w demie, tak? Tylko gdzieś indziej. Nie wiem, bo tak nie wiem, kiedy skończyć to demo tak naprawdę, bo to można grać bez końca, nie? Tylko jakby... Czy jest sens? Ty, jakiś korek się w ogóle zrobił, ty patrzcie na to. I kto ma pierwszeństwo teraz? I ole kolejki. Ty, my faktycznie budujemy chyba Polskę. I teraz dopiero wszyscy ruszyli. Ciekawe, co by oznaczało, że przydałoby się czasami chyba wyznaczyć kilka dróg do celu. Na przykład tędy droga już nie przejdzie. Tu można zrobić jakiś zakręt. Faktycznie, wszyscy idą na wybory. Cała wioska będzie głosować. Tylko ciekawe na kogo. O, no dobra, no rozwija się to tutaj te cele, można tutaj zbudować warsztat stolarski, jakby coś jest do robienia w tej grze, tylko jest to bardzo przede wszystkim zamulone, a po drugie takie no coś tam się buduje, jakieś te surowce, ciężko powiedzieć do końca co się zużywa, co zbieramy, jak to działa, czy dobrze prosperujemy, czy źle. Bo jest po prostu za dużo tego wszystkiego. Mamy 329 populacji, to jest bardzo, bardzo dużo mi się wydaje. Warsztat stolarski. Czym jest na przykład warsztat stolarski? Szopa tkacka, mennica, chatka, nie, bo to są do wydobywania, populacja, zaopatrzeniowiec, chatka. Patrzcie, ile w ogóle tego tutaj jest. I bez żadnego samouczka. Wydaje mi się, że to jest lekki błąd. Powinno być cokolwiek, jakkolwiek tutaj właśnie jakieś wskazanie naszego potencjalnego rozwoju, a nie takie rzucenie sobie, o to róbcie, rób ta co chce ta, nie? No nie wiem, nie rozumiem. Pokonało mnie niestety. Chatka, że chatka węgla, chatka miedzi, kuźnia, gospoda. Okej, stawiam sobie farmy. Tutaj w ogóle gościu chyba sadzi drzewa z tej strony, tu już nie zmieszczę farmy. Konfiguracja paska górnego. Otwórz katalog konfiguracji, co? Jakieś drzewko mam kliknąć. Gdzie jest drzewko, halo? Wybierz typy, które chcesz widzieć. Na przykład klikam to, aha, i tu mogę sobie wyświetlać, na przykład nie chcę widzieć kamienia, okej. A chcę widzieć kamień. No dobra, spoko, miła wskazówka, dziękuję. No coś tu się rozwija, coś tu się dzieje, ale nic nadzwyczajnego, raczej taka stypa gaming. Znaczy, gierka może być spoko, ale to, co jest do zaoferowania w tym demie, to praktycznie jest nudy, nie? Żadnych dialogów, żadnej muzyki nie słychać praktycznie. To jest czyste, zwyczajne budowanie. To jakbym chciał, to bym sobie wypalił SimCity 4 i byłoby też to samo. Więc wydaje mi się, że to jest... A jeszcze najgorsze, że nie ma przyspieszenia tempa. Nudy, po prostu nudy. Stypa gaming. Zwłaszcza, że nie da się znaleźć tutaj jakiś warsztat stolarski. Jakby w ogóle nie można było kliknąć tutaj na przykład, że ej, klikam w to i od razu mam ten budynek. To też byłoby miłe, nie? Ale nie, twórcy o tym nie pomyśleli. No spoko, no miła gierka, no demko tak jakby pokazuje, faktycznie to jest pre-alfa, nie da się tego ukryć, nie ma tu praktycznie żadnych opcji, tak jakby to nazwać, opcji sensu grania, tak bym to chyba skomentował. Borowik rośnie sobie. Ładnie ta mapka jest odkryta, ale to nie ma zbytnio tutaj co robić. Po prostu można tak sobie w nieskończoność pewnie rozbudowywać tą wioskę bez większego sensu. Ludziki sobie chodzą w tej i we w te, coś tu się produkuje, nie da się ukryć. Kamień ciosany, kamień graniczny, kamienie, że zbierają te zasoby. Niby są te cele jakieś wyznaczone, które można tutaj próbować osiągnąć, ale na przykład to, zbuduj warsztat stolarski. Szukałem dwa razy we wszędzie tego budynku i go nie ma. Najprostszym oczywiście rozwiązaniem byłoby to, klikam w to coś, klikam w ten, nawet ikonkę albo ogólnie w to miejsce i od razu wyciąga mi tak jakby budynek, który mógłby postawić. To byłoby normalne. O, personel nie jest obecny, a co to znaczy? Kupiec, nie ma kupca. O, już jest kupiec. No, spoko. Więc to są rzeczy, które ciężko zrozumieć. Nie ma żadnego samouczka tak naprawdę też, więc nie wiadomo, czy jak się gra dobrze, jak się gra źle, jak powinno się grać, albo o co chodzi. No i te cele, nie? Można sobie wyznaczać. A czy wioska tak naprawdę dobrze żyje? Ciężko powiedzieć. Racja, woda, produkty naturalne. Właśnie, czy oni w ogóle na przykład mają jedzenie, czy jeśli nie będą mieli jedzenia, to czy zostanę jakoś poinformowany o tym? Czy może zaczną głodować i nic mi nie powiedzą? To jest taka ciekawostka. No, spoko. Takie jakby, okej, demko do sprawdzenia, ale dla ludzi, którzy naprawdę bardzo są dużymi fanami tej gierki, kibicują jej totalnie i jakby czekają na jakiekolwiek informacje z nią związane, bo wydaje mi się, że na ten temat nie ma większego sensu grać w to demo dłużej. To jest jakby po prostu czysta rozbudowa bez jakiegoś większego sensu. Jest to pre-alfa i to moim zdaniem totalnie czuć, że właśnie jakby jakaś ta gierka pomysł na siebie ma, takie, prawda, stare Settlersy, tylko w, nie wiem, nowym, świeżym wydaniu, tylko właśnie czy świeżym, to się dopiero okaże, czy będzie jakaś kampania, czy będą misje fabularne, czy jakieś, nie wiem, będzie multik, czy jeszcze potyczki będą jakieś ciekawsze, no bo tak na razie, no mówię, tak budować to sobie można, o ty, tu w ogóle kolejki się zrobiły.
Faktycznie wszyscy kładą to mięso, ludzie chyba zaczną sprzedawać w ogóle w tych straganikach. No, więc jakiś tam pomysł i wizja gry jest, ale jeszcze zdecydowanie trochę jej brakuje moim zdaniem, żeby tutaj to jakoś miało po prostu większy obraz, sens i tak dalej w granie w to. Dlatego dzięki, to było Pioneers of Pagonia bodajże, Pionierzy Pagonii, czyli najnowsza interpretacja takich starszych, klasycznych settlersów, która na razie jakby jeszcze nie pokazała pazura, po prostu jest za wcześnie, żeby można było stwierdzić, czy to będzie super gra, nowe settlersy, czy może jednak jakaś kolejna podróbka bez pomysłu. Ciężko powiedzieć. Raczej powinno być ok, tylko no, trzeba jeszcze dać im czas. Trzeba dać im czas i musi być więcej mechaniki, przede wszystkim jakiś tutorial, czy w ogóle jak to się gra. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne dema w przyszłości, testowane filmy. Cięcie, hej. Ty, jednak po zakończeniu jeszcze mnie przywitali takim jednak obrazkiem na koniec, czyli co będzie... A, bo to wczesny dostęp, tak? Już teraz jest, czy nie? Nowy wczesny dostęp? Ciężko powiedzieć. Premiera już jest właśnie tego wczesnego dostępu, czy finalnej wersji, też nie wiadomo. Jest już 13 grudnia i tu mamy właśnie pokazane, co ma być w, nie wiem, finalnej wersji albo tym wczesnym dostępie, bo ciężko powiedzieć. Czyli cele, frakcje neutralne, różne cele, więcej eksploracji, właśnie obozy wroga, różne typy wrogów, czyli wreszcie jakaś sensowna walka chyba będzie, bo nie wiem, czy w ogóle istnieje. Kreator map, mapy proceduralne, personalizacja, ok, poziom trudności będzie. Ekonomia, system handlu, żywność dla górników, co? <laughs> Co? Czyli górnicy nie zjadają teraz nic, ok. Więcej budynków, więcej wuseli. Okej. Dalsze A, dobra, czyli wczesny dostęp będzie premiera, na to wygląda. Istniejące funkcje, aktualizacja naszego pracowitego zespołu Envision. Okej. Pierwszy kwartał później będzie chatka rybaka, nowe cele, wyświetlenie produktywności, no przydałoby się. Górnictwo odkrywkowe, większy magazyn, tryb współpracy. Uuu, to może być ciekawe. Więcej świetnych rzeczy zostanie ogłoszone, co w drugim kwartale. Dobra, czyli wczesny dostęp, dlatego to tak wygląda. Ej, to spoko, bo ja się bałem, że to właśnie ma być premiera niedługo pełnej wersji. A jako na wczesny dostęp, w ogóle, że dali właśnie tą betę, że tam demo jako pre-alfę, wydaje mi się, no okej, właśnie ktoś z niecierpliwością czeka, to całkiem fajna sprawa, że można sobie już teraz zobaczyć demko za darmo przede wszystkim, nie? Każdy może to sprawdzić, a właśnie jeśli ktoś pokłada w tym duże nadzieje, to nawet twórcy są tacy, wydają się trzeźwi, nie? Mają wizję, wiedzą, co chcą zrobić i jak to zrobić. Dlatego tyle. To było takie dopowiedzenie. Ciach.